Zabrał ich radiowóz.
Patrullero, parece.
¿Está en la comisaría?
Trafili na komisariat?
Creo que sí.
Chyba tak.
Bueno, a ver, vení, acompáñame.
Chodźmy.
Sí, te acompaño. Ay, la cartera.
Torebka.
Bueno, anda que te espero.
Idź, poczekam.
Aguirre, Aguirre.
Aguirre, co się dzieje?
¿Qué está pasando?
Czarna rozpacz.
Lo mismo digo.
Brakuje mi kolorów.
No hay color. ¿Se sabe en qué comisaría están, por lo menos?
Wiadomo, gdzie ich zabrano?
Mantener la discreción. Es que lo mandé a Nico, pero me parece que no mandé a la persona idónea para esto.
Nico miał się dowiedzieć. Na razie cisza.
Bueno, me encargo yo. Llamo a las comisarías de la zona, pregunto.
Podzwonię po okolicznych komisariatach.
Un favor nada más.
Mam prośbę.
Sí, dígame.
Takiej gazecie to nie przystoi.
No le conviene a la revista.
No, por supuesto que no.
Mantengamos la discreción, entonces esperemos a que Nico vuelva y después vemos.
Zachowajmy dyskrecję. Poczekajmy na Nico.
Bueno, está bien. Yo entiendo, pero Lola hay que pensar también.
Rozumiem, ale pomyślmy o Loli.
Me parece que se llevó la mejor parte.
Za bardzo na tym ucierpiała.
Está bien, está bien, está bien. Igual, hay que pensar esto.
W porządku, ale jeśli ta wiadomość dotrze do Teo albo inwestorów, już po nas.
Si esto llega a oídos de Teo o los inversionistas, estamos Entonces,
Ok, tranquilidad.
Dobrze? Poczekamy.
Vamos a ver qué pasa. Le pido un favor. Ni bien sepa dónde están, me avisa.
Gdyby dotarły jakieś wieści, chcę być na bieżąco. Po co? Żeby wiedzieć.
Para saber.
sí, claro,
Una cosa de compañerismo.
Chodzi o koleżankę z pracy.
El compañerismo es importante en el grupo de trabajo.
solidaridad, qué sé yo. Está bien, está muy bien, está muy bien.
¿Eh? ¿Me avisa?
¿Cómo no?
Na kogo czekasz? Na Natalię.
¿Estás esperando?
Po co?
A Natalia, a su hija, que esto mismo de compañerismo que estábamos
Właśnie rozmawialiśmy o koleżeństwie.
Ah, también compañerismo por una con otra.
hablando, íbamos a fijarnos qué pasaba con Lola y con Facundo.
Está muy bien, ¿eh? Estás muy compañero últimamente, está muy bien, ¿eh?
Sí. Voy hasta el baño. Cuando viene su hija dice que ahora vengo, que es un segundito.
Skoczę do toalety. Gdyby przyszła pana córka, proszę ją uprzedzić. Nie masz czegoś na
¿Calmante o
No tomo calmante.
uspokojenie?
ansiolítico?
Nie biorę.
No, no tomo, no tomo, no tomo, no.
No, lo mismo. Bueno, entonces...
¿Eh? ¿Me avisa Natalia que ahora vengo?
Zawiadomi pan Natalię?
¿Sí?
¿Qué hago acá?
Mówiłem, że nie palę. Ktoś chce mi podskoczyć? Nauczę cię, kto tu rządzi. Kto? Ja. Nie jestem sam. Chodźcie, chłopcy. Strażnik.
¿Lo querés todo ahora o después?
Nic. Przeszukaliśmy radiowóz. Znaleźliśmy komórkę Garrido, ale żadnych dokumentów.
¿Y qué cree?
Co mogło się stać? Pewnie zgubiła je już wcześniej.
Esto se está complicando cada vez más.
Coraz więcej komplikacji.
Yo me tendría que haber ido, realmente.
Już dawno powinno mnie tu nie być.
Andé a buscar al calabozo y tráeme.
Przyprowadź ją. Strażnik! Jak dobrze, że mnie pan usłyszał. Mam mały problem. Dolores Padilla. Wypuśćcie mnie stąd. Lola, błagam. Co się stało? Wyciągnij mnie stąd. Poproś kolegów o pomoc, choć nie wiem, czy się zgodzą, kiedy usłyszą, że siedzisz tu za pobicie kobiety.
Por querer pegarle a una mujer.
Que te gusta pegar a las minas, ¿no?
Nie powiedziałeś im?
Ah, bueno,
Buziaki.
Te mando un beso.
Nie znaleźliśmy pani dokumentów w radiowozie. Nie do wiary. Może zostawiła je pani w domu. Nie pamiętam. Procedura jest następująca. Powinniśmy wziąć pani odciski palców, przesłać je do bazy danych. Ale to wszystko trwa. Ma pani prawo do jednego telefonu. Świetnie. Może jakiś znajomy dostarczy pani dokumenty. Spróbujemy? Zadzwonię stąd.
Taka, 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 tuka, tika, tuko.
Hola.
Grace? Tu Lola.
¿Qué haces?
Wydzwaniam do ciebie od rana, ale nie odbierasz. Zostałam zatrzymana.
¿Qué?
Jak to?
¿Qué pasa?
55. komisariat. To nic poważnego.
¿Cómo nada ¿Qué me decís?
Przecież zostałeś zatrzymany. Gaston mnie dręczył i dałam mu w zęby. Zapodziałam gdzieś dokumenty. Gapa ze mnie. Na dodatek są lewe i kiepskiej jakości. Ratuj mnie.
Bueno. Dame un
Daj mi chwilę, coś wymyślę.
Hola, Bugi.
Bugi, tu Grace.
Grace, ¿qué decís?
Pamiętasz dokument, który zrobiłeś dla mojej przyjaciółki Loli?
Que hicimos para mi amiga? Sí, Lola.
Można go pokazać policji?
Escúchame, ¿vos te parece que este documento se banca a ser presentado a una comisaría y pasar como que...
Nawet z daleka?
Bueno.
Trzeba mieć odwagę, żeby tak przyłożyć facetowi. Lola jest zdolna do wszystkiego. Z jednym się prześpi, drugiego walnie. Liczy się cel. Przed chwilą mówiłaś, że zrobiłabyś to samo. Tak, ale ta kobieta jest bardzo niebezpieczna.
La conozco.
Sos terrible igual, ¿eh?
Sí.
Jadę na posterunek. Informuj mnie o wszystkich telefonach. Teo wydzwania. Jakiś kłopot z podpisaniem porozumienia. Później się z nim skontaktuję. A wszystkich proszę o dyskrecję. Nie róbcie z tego afery. Dyskrecja absolutna. Co się stało? Cały budynek trąbi o tym, że naczelna znokautowała Gastona. To mi się podoba. Chciałabym być w tym komisariacie. Dyskrecja.
No te digo, es muy raro.
Rozmawiajmy o czymś innym.
Que una mujer le pegue a un hombre es rarísimo.
Żeby kobieta pobiła faceta? Dziwne. Lola przekroczyła pewną granicę. Dała Gastonowi w pysk, tak po męsku. Oko za oko. Prawdziwy babochłop.
Tranquilos.
Spokojnie.
Tranquilo, por favor.
Dzień dobry. Ramon Perez?
Ramón Pérez.
Ramiro. Przepraszam. To próba przekupstwa? Nie. Dajesz mu 10 pesos? To dla ciebie na tampony. Chciałem zapytać o dwie zatrzymane osoby. To moi pracownicy. Nie mogę państwa wpuścić. Może źle się wyraziłem. Te dwie osoby pracują u mnie i zostały zatrzymane w godzinach roboczych. Muszę do toalety. Więc chodź. Popełniają państwo wykroczenie. Proszę zachować spokój, albo państwa aresztuję. Jesteśmy razem. Niech pan uspokoi kolegę. Aguirre chce spokojnie porozmawiać. Musimy tam wejść i wyjaśnić nieporozumienie. Zatrzymani mieli prawo do jednego telefonu i wykorzystali je. Wystarczy trochę zdrowego rozsądku i problem rozwiązany. Zgadza się, ale nie mogą państwo wejść. Krzykami niczego nie załatwimy. Trzeba poczekać. Aguirre, złaź. Puść go. Ja się nim zajmę. Zabierz go. Wrócę tu. Powtórzę pytanie, bo chyba się nie rozumiemy. Pełne imię i nazwisko. Dolores L. Padilla. Przez 2 L.
No.
Nic. Dante, Damian, Fernando, Fabian, Ramiro, Adela, Aide, Bebota. Jedyna Dolores L. Padilla to 83-letnia kobieta.
83.
83 lata.
Yo te voy a reiterar la pregunta porque yo no soy claro, evidentemente no soy claro, ¿eh?
Chyba znowu źle się wyraziłem. Kim jesteś?
¿Quién sos?
Już mówiłam.
Ya se lo dije.
Pan komisarz nie jest zadowolony z twojej odpowiedzi.
A vos nadie te preguntó nada.
Nikt cię nie pytał o zdanie. Ja nie mam problemu z tożsamością.
Traidor.
Zdrajca, oszustka. Dosyć.
W końcu cię zdemaskuję. Znowu mi dokucza. Gaston Sack. Jest pan wolny. A ja? Jeszcze nie. Zrobiłem, co w mojej mocy. Uspokoiłem się, ale muszę wracać do wydawnictwa. Postaraj się o suchy prowiant i papierosy. Nie możemy opuścić pola bitwy. Znam dobrego adwokata. Oddaj mi 10 pesos. Nie mam. Zapamiętam to sobie. Zadzwońmy do adwokata, on nam pomoże. Mój kumpel jest prawnikiem. W domu mam jego numer. Skontaktuję się z nim. Jeśli się nie uda, zadzwonimy do mojego adwokata. Dobrze. Jestem wolny. Ty tutaj? Pomagam przyjaciółce. Oczywiście, ty też za tym stoisz. Ale nie myśl, że jesteś górą. Nie groź mi. Uważaj, jesteśmy sprytniejsze niż ci się wydaje. Pewnie dlatego ja wyszedłem, a Lola wciąż tam siedzi. Kretyn. Co powiedziałaś? To znowu ty? Chcesz tu wrócić? Nie. Tak myślałem. Dzień dobry.
Permiso.
Szukam Loli Padilli. Została zatrzymana.
Lola Padilla. Tengo entendido que está detenida en esta seccional.
Zgadza się. Ma pani jej dokumenty?
Los documentos. No, claro, justamente.
Przyszłam to wyjaśnić. Rzeczy Loli były u mnie w domu, ale zostałyśmy okradzione.
I fuimos salvajemente asaltadas.
Doszczętnie.
En una palabra me desplumaron.
Teraz muszę wszystko odtworzyć. Ona również. Zabrali nawet książeczkę szczepień mojej suczki.
Seguramente
Zgłosiła pani kradzież? Czy zgłosiłam? O kradzieży należy zawiadomić policję.
Sufrieron un robo,
Sí.
To logiczne.
Lógico y natural. La denuncia, por favor.
Claro. Me da un minuto.
Powinnam mieć gdzieś potwierdzenie.
¿Usted es Grace, la locutora?
Pani Grace z radia? Tak. Słuchamy zawsze pani programu w niedzielę po południu.
¿En serio? Sí.
Co za zbieg okoliczności.
Alfonso se puso de novio.
Posterunkowy Alfonso poznał dzięki wam dziewczynę. Oczywiście pamiętam. Piękna historia.
Una historia hermosa.
Seguramente yo quiero saber por qué duda eterna.
Wciąż mam wątpliwości, czy to nie jest tu kartowane.
No hay ningún arreglo con esto, no es realmente...
No, por favor, despeje toda duda.
Komisarzu, pan mnie obraża.
Me ofende lo que me dice,
No, discúlpeme, yo
Nie
realmente.
no quiero
śmiałbym.
¿Cómo van a ser llamados arreglados?
ofenderla, Grace.
Eso es otra cosa. No, no, la gente llama espontáneamente y se comunica y nos dice unas cosas hermosas y nosotros
Ludzie dzwonią spontanicznie, opowiadają o sobie, a później my próbujemy skojarzyć pary.
Es maravilloso el programa, realmente.
tratamos de hacer como los enganches. Sí,
Ah, sí.
Czasami nam się udaje.
se ve que lo logramos. Es más, se me está ocurriendo ahora, no sé si le interesará a usted, pero tal vez a partir de mañana, si le parece bien, tener un segmento propio, contando de los casos más violentos, más peligrosos que usted haya vivido.
Nie wiem, czy byłby pan zainteresowany. Właśnie wpadł mi do głowy pomysł, żeby pan opowiadał w radiu o najtrudniejszych sprawach, które się panu trafiły.
A mí
Ja?
Sí, sí, usted.
Pan?
y lo podría hacer con
Z panią?
Por supuesto, usted y yo.
usted.
Oczywiście.
Me encantaría.
Z przyjemnością.
Vos sabés que te miro y vos sabés que está toda muy bien, ¿eh?
Tak sobie na ciebie patrzę. Świetnie wyglądasz, ale powinnaś troszkę powiększyć biust.
Pero la verdad es que te tendría que hacer un poquito de tetita. Y esas tetitas son de quinceañera, ¿qué pasó ahí?
Z tym wyglądasz jak piętnastolatka. Co się stało?
No sé qué pasó. La verdad no sé qué pasó.
Nie wiem.
La verdad que mira, te tenés que hacer una como esta.
Zrób sobie takie, jak dwa arbuzy.
Mira, son dos cabezas de enano la que tengo. Además, si te haces grande, te luce re bien ese collar que tenés puesto, mira.
Przy nich naszyjnik prezentuje się o wiele lepiej.
Ah, pero igual yo no uso estas cosas.
Zazwyczaj ich nie noszę.
No, me lo regaló una amiga.
Prezent od przyjaciółki.
Vos sabés que acordándome de esto de que sos reportera, conmigo te harías rica.
Pomogę ci się wzbogacić. Zobaczysz.
Sería un bestseller si me haces un reportaje.
Reportaż o mnie będzie bestsellerem.
Sí, ¿no? Debes tener una vida bastante interesante.
Na pewno masz ciekawe życie.
Hey, ¿qué te parece, mi amor? Tengo invertido un monoambiente en este cuerpo.
Nie masz pojęcia, ile zainwestowałam w to ciało.
Además, ¿sabes qué? En mí conviven dos polos, lo femenino y lo masculino.
Poza tym są we mnie dwa bieguny. Żeński i męski.
¿Cuántas vas a encontrar como yo, mi amor?
Ile znajdziesz takich jak ja?
Soy una especie exótica.
Jestem egzotycznym gatunkiem.
¿Sabes que me caíste bien, rubia, no?
Polubiłam cię.
Me caíste muy bien.
Pamiętaj o bestsellerze.
La verdad que acordate lo del bestseller, porque con esto nos hacemos...
To będzie hit. Lola Padilla, jesteś wolna.
¿Sí? ¿En serio?
Poważnie?
¡Vamos! ¡Vamos! Uy, chicas, qué pena, pero me tengo que ir.
Lecę, dziewczyny.
Chao, dame un beso.
Daj buziaka.
Quédate un poquito más.
Zostań jeszcze trochę.
No, me voy. Mira, toma, te voy a regalar esto, ya que te gustó tanto.
Mam dla ciebie prezent. Spodobał ci się.
Dale, nena, que me
To prawda.
Vení, vení.
encantó.
Vení, así no te olvidas de mí.
Dzięki temu nie zapomnisz o mnie.
Linda, apoyame, qué linda contable.
Piękny naszyjnik.
Chao, reina.
Dzięki za wszystko.
Muchas gracias, ¿eh?
Negra, nos vamos a ver, ¿eh? Nos vamos a ver.
Jeszcze się spotkamy.
No te pelees con nadie.
Chao, chao, chao.
I nie bij się z ludźmi.
Che, ya que me regalaste, ¿te corés la tanga?
Może chcesz moje stringi?
No, dejá.
Nie, dzięki.
Chao, chicas.
¡Chao, chao! ¡No te pelees!
Pi, pa, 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 pa.